Witamy serdecznie, M M A Polska, to jest nasz chyba już piąty wywiad. A przed nami, przed wami jeden z największych polskich talentów młodego pokolenia, jak mówi jego trener, ewenement w skali tego kraju. Obecnie ma czternaście wygranych walk pod rząd w M M A. Obwieszony medalami jak radziecki generał, przed państwem Iwo Baraniewski.
Witam, siemanko.
Siemanko Iwo, to może zaczniemy może od twojej kariery w judo i opowiedz nam coś więcej o swoim dorobku i jakie elementy z judo przekładają się na M M A.
Mm. Moim największym sukcesem w judo było zdobycie trzeciego miejsca na Mistrzostwach Świata Juniorów. Yy, Po drodze oczywiście zdobyłem też parę medalów z Pucharów Polski, z Mistrzostw Polski, z Pucharów Europy. Yy, Uważam, że judo to jest bardzo dobra baza pod M M A. Pod względem tego chociażby, że yy, potrafię od-, odpowiednio kontrolować swój balans ciała. Yy, Przekłada to się na grappling, na różnego rodzaju rzuty, na kontrolę w parterze. Yy, No uważam, że to jest super baza pod, yy, pod M M A.
Dzięki za odpowiedź. Um, idąc dalej, mamy tu, te pytania będą troszeczkę przemieszane. E, pokonanie Olega Jemelianowska, Jemelianowsa. To jest ciekawa historia. E, pokonałeś gościa na Gama, prawda?
Tak, na Mistrzostwach Świata, na Gamie.
E, fajny amator z rekordem dwanaście pięć i zawodowy zawodnik K S W, prawda?
Tak, <laughs> ale właśnie Gama z tego słynie, że mogą tam startować amatorzy i zawodowcy i śmiesznie się złożyło, że ja wtedy byłem amatorem, a wszystkie walki miałem z zawodowcami. Więc fajne doświadczenie też to było.
Dzięki za odpowiedź. I mm, jak było, jak ciężko było nauczyć się pozostałych aspektów wszechstronnej walki wręcz, jak stójka, zapasy, bo wydaje się na zupełnie kompletnego zawodnika po tych walkach, które pokazałeś jako amator i po wejściu do Babilonu, tak? To masz cztery nokauty i z czego masz dwa T K O na dwa podania, zero porażek. Więc tutaj prawdopodobnie będzie kolejna wygrana. Może coś więcej opowiesz na ten temat.
E, no najciężej, najciężej było mi szlifować, jak przyszedłem z judo stójkę, ponieważ strasznie mnie to męczyło. Mięśnie były w ogóle przyzwyczajone do pracy izometrycznej, a tutaj nagle trzeba było pracować dynamicznie. W każdy cios wkładałem sto procent, więc nie wiem, uderzyłem trzy akcje i już byłem strasznie spompowany i to mi najdłużej zajęło. No i staram się również, y, te najsłabsze aspekty swojej gry, że tak powiem, y, zawodowej, y, podszkalać, żeby no nie mieć tych słabych stron.
Trzeba przyznać, że nieźle podszkoliłeś tą stójkę, bo jesteś chłopem z kowadłem w łapie.
A dziękuję, ale to wszystko tak naprawdę zasługa mojego trenera Rafała Korczaka. Z nim szlifujemy cały czas tą płaszczyznę, no i staramy się każdy błąd wyciągać tak, żeby był perf-, no żeby do perfekcji dążyć.
A teraz tak, biorąc pod uwagę przebieg twojej amatorskiej kariery, nie zastanawiałeś się wcześniej nad przejściem na zawodowstwo?
Yy, ja tak naprawdę czekałem, aż dostanę zielone światło od trenerów. Trenerzy uważali i uważam, że to było bardzo mądre, żebym zrobił tych walk bardzo dużo, żebym w każdej sytuacji, jakiejś, jakiej, jakiej mógłbym się znaleźć w zawodowym M M A, znalazłem się w amatorskim. Przerobiłem tych walk troszeczkę i tak naprawdę wydaje mi się, że sporo mi to dało takiego doświadczenia na, przed wejściem do zawodowego M M A.
Biorąc pod uwagę przebieg twojej kariery, jak to jest być zawodnikiem M M A reprezentującym klub, który jest znany głównie z osiągnięć na polu sportu chwytanych? Powiedz o trenerach, którzy cię przygotowują do najbliższej walki, no i o sparingach, bo widzieliśmy tam Michała Andryszaka, widzieliśmy tam Tyburę, no wielkie chłopiska przyjechały tam do was, do Alligatores.
Y, Przygotowuję się z trenerem Kamilem Umińskim, z trenerem Rafałem Korczakiem, z trenerem, y, Tomaszem Janiszewskim. Także świetni trenerzy. Y, A co do sparingów, to robiłem kamp w Poznaniu, w Ankosie. Jak Marcin jest, y, w Warszawie, no to też razem trenujemy. Teraz akurat jutro też jadę tam do Poznania posparować. Też planuję jeszcze jeden kamp taki tygodniowy przed walką w Ankosie, także super. Sparring partnerzy wielcy, także dużo siły muszę użyć, więc będę przygotowany na pewno na lżejszego zawodnika.
I teraz przejdziemy do pytań lifestyle'owych.
Mhm.
Krystianie, ty zacznij.
To jak zaczęła się twoja przygoda z M M A?
Yy, moja przygoda zaczęła się tak, że zakończyłem swoją przygodę z judo i poszedłem na M M A, chociaż zawsze chciałem, y, trenować M M A i tylko miałem trochę inny plan, że zakończę karierę judoki jako olimpijczyk, niestety się nie udało. Próbowałem się zakwalifikować na igrzyska, ale powiedziałem sobie, że jak się nie uda, no to przechodzę na M M A. I tak się to zaczęło, ale M M A od zawsze oglądałem, zawsze wiedziałem, że kiedyś będę tym zawodnikiem, a zdarzyło się to wcześniej niż myślałem i znaczy, no, w sumie, w sumie stało się, jak się miało stać.
Świetnie, więc zadajmy kolejne pytanie. Pamiętasz, jaka była pierwsza gala M M A, jaką oglądałeś w życiu?
Mm, kurczę, nie wiem, czy to nie był jakiś, jakiś K S W któryś w Marriotcie, jakiś turniej chyba, ale no nie pamiętam, no bo to byłem naprawdę małym, małym chłopakiem, nie, nie pamiętam.
Znowu, znowu zm- przyciszone jest.
Do jakich, e, do jakich innych klubów oprócz Ankosu jeździć na sparingi, bo też tam na Instagramie dużo publikujesz, może byś coś o tym powiedział.
Oprócz Ankosu, no to jak jestem w Warszawie, to jeżdżę do W C A w środy.
Znaczy mi chodziło o y, tam Stany Zjednoczone, bo tam było zdjęcie z czołowymi zawodnikami U F C, jak Stricklandem czy Chrisem y, Curtisem, prawda?
A tak, y, byłem y, w wakacje y, w Stanach i zrobiłem sobie taki tour po trzech klubach. Byłem właśnie w Syndicate, tam sparowałem z Kylem Rountree, y, między innymi. Później to był jeden tydzień w tym klubie, później kolejny tydzień trenowałem w Extreme Couturnie, tam właśnie miałem przyjemność posparować z, ze Stricklandem, z Chrisem Curtisem i ostatni tydzień treningowy przelecieliśmy na Florydę i tam trenowałem w Kill Cliffie. Także super doświadczenie, super otwarcie głowy, super sparring partnerzy, mega na plus i mam zamiar to kontynuować.
No i to jest epicki insight, czyli można ćwiczyć i w Alligatores, i w W C A.
Bo sparing, bo sparingi są otwarte, otwarte.
Bezkonfliktowo.
Każdy może przyjechać w środę.
Zadamy kolejne pytanie. Współczesna technologia w M M A. Z czego korzystasz? Opaski, zegarki, apki?
Korzystam z pulsomet-, z pulsometru i zastanawiam się, czy nie kupić, znaczy nie zastanawiam się, tylko planuję kupić, e, zegarek, żeby patrzeć, badać swoje tętno, kiedy jestem zmęczony, kiedy nie, żeby to jakoś monitorować i mieć jakiś po-, e, wgląd w to.
To już powiedziałeś nam o swoich sparingach w Ankosie, że y, ćwiczyłeś z Tyburą, że pojechałeś do Stanów, ćwiczyłeś z czołowymi z U F C, to może wymienisz nam trzech twoich ulubionych zawodników, zawodniczek z Polski, ze świata.
Mm, moim ulubionym zawodnikiem jest, y, Jon Jones, Khabib był, Nurmagomedow i George Saint Pierre.
Jak
Zacny wybór. E, pytanie. W jaki sposób robisz cardio? Czy ile poświęcasz czasu temu procesowi? Czy jesteś zwolennikiem robienia tego na sali? Czy biegasz, jeździsz na rowerze? Jak to u ciebie wygląda? Jak wygląda przygotowanie tlenowe?
Yy, przygotowanie tlenowe wygląda tak, że nie licząc treningów na macie, które też są jakąś tam, yy, bazą, tle-, yy, są treningiem, który buduje moją bazę tlenową, to oprócz tego jeszcze trzy razy w tygodniu biegam, luźniutko tak rozruchowo i robię kondycję na airbike'u.
Czy korzystasz ze wsparcia m- trenera mentalnego, wsparcia psychologów? Czy, czy masz jakieś specjalne rytuały przed walką, e, które sobie tam wykonujesz, żeby e, faktycznie wygrać?
Yy, Nie, nie korzystam z żadnych takich usług, ale no zawsze sobie muzyczkę słucham przed walką. Yy, To to na pewno, to cały dzień sobie tak, znaczy nie cały dzień, ale jak już tak dochodzi do momentu, kiedy mam jechać na halę, no to już sobie tam włączam tą muzyczkę, tak się nastrajam i to jest chyba taki jedyny rytuał. No i jedzenie. Ale to już rozpisane przez dietetyczkę, no to też tam co trzy godzinki sobie przed walką wrzucam posiłeczek.
No dobra, to teraz pytanie. Um, jakich suplementów używasz? Suplementujesz się? Co sądzisz o sterydach w M M A?
Suplementuję się, e, używam e, takich najprostszych w sumie suplementów, białko tam do jakiegoś jedzenia, e, piję tran, witaminę D trzy, B-kompleks, e, i co, a i beta-alaninę i kreatynę, jak nie robię wagi. Teraz już na przykład odrzuciłem, ale tak to jeszcze kreatynę e, brałem. A co uważam o sterydach? No uważam, że no niech każdy robi co chce, ja nie chcę i nie biorę.
To teraz powiedz nam, Iwo, jaka jest twoja ulubiona technika kończąca? Oprócz balachy, bo to już chyba każdy wie.
A to właśnie moja ulubiona technika kończąca. A oprócz, oprócz może, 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 może Kimura.
To może coś oprócz? I dlaczego, i dlaczego taka piosenka na wyjście?
Ogólnie miałem inną, ale jak zrobiłem drugą walkę półzawodową na Babilonie, to mój przeciwnik wychodził do tej piosenki i spodobała mi się, jak grała i fajna taka była budująca, fajny bicik i wrzuciłem ją sobie od kolejnych walk.
No właśnie, jakiej muzyki słuchasz? Wymienisz kilku wykonawców?
Oj, najczęściej to ja słucham techno, czyli wszystko zazwyczaj, co jest w jakiejś normalnej popowej wersji, ale przerobione i podkręcone. I tu mam, o kurczę, to ciężko mi teraz tych D J, ale na przykład Klimo, yy, słucham też rapu, Sokoła, yy, no ale głównie, głównie to te techno słucham.
Dzięki.
To teraz powiedz nam może, jakie lubisz jedzenie, jaki jest twój u- ulubiony posiłek, picie?
Mój ulubiony posiłek to pizza i ogólnie wszystko, co niezdrowe, ale niestety nie mogę tego za dużo jeść, ale najbardziej lubię pizzę chyba zawsze i zawsze jak y, myślę, żebym coś zjadł, to zawsze mam ochotę na pizzę, nigdy mi się jeszcze nie przejadła. A do picia też nie, no do picia lubię na przykład sobie Monsterka wypić, Monstera.
O, ja też bardzo lubię. A może, może powiesz nam, e, czy grasz w jakieś gry, jak spędzasz wolny, ca- y, wolny czas, jakieś zainteresowania, hobby twoje?
E, Gram w gry, ale najczęściej z kumplami. Jak się spotykamy, to w FIFA gramy albo w U F C właśnie. Najczęściej w FIFA. E, Lubię też e, w wolnym czasie sobie albo się odmurzyć na YouTubie, jakieś głupoty pooglądać, albo jakiś film, serial sobie włączyć. A jaka była druga część e, pytania, bo zapomniałem, wybiło mnie.
Jakie, w jakie grasz gry, ale to już powiedziałeś w sumie, jakie grasz gry, jakie, ma, jakie masz hobby.
A, lubię podróżować.
Więc idealnie do następnego pytania. Gdzie najlepiej wypoczywasz? Gdzie najlepiej, najchętniej spędzasz urlop?
Staram się znaleźć jakieś miejsca, gdzie mnie nie było i z moją dziewczyną będziemy, znaczy eksplorujemy je. Teraz ostatnio byliśmy na wypoczynku na Dominikanie i bardzo mi się podobało. Lubię takie właśnie dalsze, dziksze miejsca, gdzie można sobie nic nie robić i zresetować głowę.
Czy pijesz alkohol, jakieś e, papierosy, uż- inne używki, C B D?
Nie, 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 nie palę. Yy, alkohol to praktycznie w ogóle.
Ulubiony film, serial bądź książka?
Serial to na pewno Skazany na śmierć i Breaking Bad. To dwa takie moje ulubione. Książki to się niestety przyznam, ale dawno nie czytałem. A książka, film, a i film jeszcze. O, kurczę, film. No z filmem ciężko, bo teraz mi nic nie przychodzi do głowy. Ale bardzo dużo lubię.
Ale seriale zacne wybrałeś, więc...
Seriale na pewno wiem, że to moje ulubione. Bo parę razy oglądałem, więc...
Gdzie widzisz siebie za dwadzieścia pięć lat?
Mm. Mam nadzieję na super emeryturze, podróżując po świecie i czerpiąc z życia.
Masz jakiś samochód, jeździsz rowerem?
Mam samochód. Mam samochód, bez samochodu ciężko mi było funkcjonować, bo nie mieszkam w Warszawie, mieszkam poza Warszawą, niedaleko, ale no muszę jednak dwa razy, dwa razy dziennie dojechać na treningi, do tego też jakieś tam prowadzę, więc ten samochód dużo mi ułatwia w przemieszczaniu się.
Czy pracujesz zawodowo?
Yy, nie, pracuję, dorabiam sobie prowadzeniem treningów, ale główne, główny, yy, główne skupienie jest na byciu zawodnikiem.
Teraz to jest dość kontrowersyjny tem temat, ale zarazem modny. Czy oglądasz Freak Fight i interesujesz się w ogóle tym środowiskiem?
Yy, oglądamy i bawi mnie to. Oglądam to bardziej pod względem takim, że się spotkamy ze znajomymi, no i się pośmiejemy. Taka, taka, taki jakby kabarecik.
To słuszne podejście.
No dokładnie.
E, jak godzisz życie zawodowego sportowca i to rodzinne? Umiesz odnaleźć balans między tym? W tym wszystkim.
Wydaje mi się, że umiem. Wydaje mi się, że umiem i że to staram się godzić i wydaje mi się, że wychodzi mi to w miarę dobrze.
Który kraj według Ciebie jest, najlej- jest najlepszym krajem wakacyjnym, urlopowym, gdzie można tak najlepiej pojechać sobie i urlopować tam z dupką, czy nawet samemu?
Yy, kurczę. Yy, Nie wiem, jak jest w tych, co nie byłem, ale wydaje mi się, ale chciałbym być na przykład, nie było mnie jeszcze, yy, chciałbym do Tajlandii polecieć i wydaje mi się, że tam jest super, bo i tam można i potrenować, i odpocząć, i na jakieś wyspy pojechać, i dobre jedzenie zjeść, więc tam i tam można i pochillować, więc tam mi się wydaje, że byłoby fajnie.
No i jeszcze nie jest drogo do tego, więc można spokojnie polecieć, na przykład siedzieć sobie tam dwa trzy miesiące, wynająć sobie chatę i, i, i tak jak mówisz.
No właśnie.
Czy masz jakiś tatuaż?
Dokładnie.
Jeśli tak, to jaki? Ile? Co symbolizuje?
Yy, Mam, mam yy, rękaw cały, całą rękę lewą wytatuowaną w stylu japońskim, ale w realistycznym i symbolizuje on y, drogę wojownika. Mam samuraja na barku, smoka. Yy, No, trzeba się przyjrzeć na kolejnej walce, będzie, będzie się ładnie prezentował. <laughs>
Iwo, czy boisz się czegoś?
Boję się, znaczy nie wiem, czy to jest strach, ale brzydzą mnie robaki, pająki, tego typu rzeczy. Pająki najbardziej w sumie.
I to chyba będzie ostatnie pytanie z naszej strony. Jaki jest twój ulubiony kolor?
Mm, czarny i fioletowy.
Bardzo ładna odpowiedź, jak nasze logo M M A Polska prawie, że.
Dokładnie. No dokładnie, bardzo dziękujemy.
A, proszę bardzo.
Iwo, dzięki za to wszystko, za te wszystkie pytania. Myślę, że fani się na pewno dowiedzieli paru fajnych, ciekawych rzeczy o tobie. O, pyta- o następną walkę, co możemy powiedzieć? Życzymy ci szczęścia. Wjeżdżasz naprawdę skutecznie. Masz cztery zero w tym momencie w rekordzie. Jeszcze kilka walk i to może być spokojnie D W C S albo U F C. I nie ma się o ciebie co martwić. To jest czternaście wygranych walk. Jeżeli będzie to odpowiednio prowadzone, to myślę, że za rok będziemy z tobą robić wywiad w sprawie D W C S.
Chcielibyśmy Cię pozdrowić serdecznie.
Teraz to się będziemy pytać, dlaczego on tam jeszcze nie jest.
I dziękuję bardzo.
Dziękujemy Ci bardzo za wywiad. Zawsze chcielibyśmy mieć takich gości. Mam nadzieję, że ludzie zobaczą coś ciekawego w Twojej osobie. Moja koleżanka mówi, że wyglądasz jak cherubin, a z nastawieniem mordercy. Iwo, dziękujemy Ci bardzo i zapraszamy, zapraszamy wszystkich na Babilon pięćdziesiąt jeden do Ciechanowa.
Ja również.
Karta załadowana naprawdę fajnymi walkami. Kołecki, Mysiala, Iwo Baraniewski, Stachura, same wielkie chłopiska, pięć walk powyżej dziewięćdziesiąt trzy kilo, mocna karta, Rajewscy ilości dwóch, Lodzik. To chyba naprawdę najlepsze, co Babilon przez ostatni czas sklecił, więc widzimy się w Ciechanowie albo widzimy się przed telewizorami na Polsacie. No i War Iwo.
Dokładnie tak. Dziękuję.
Iwo!
Dzięki wielkie za wywiad.
Dzięki wielkie.